W jednym mroźnym poranku 1943 roku we francuskiej wsi Saint-Vallier, otoczonej polami pożółkłymi od jesieni, Marie Duval otworzyła drzwi swojego rodzinnego gospodarstwa, tylko po to, by spojrzeć prosto w lufę niemieckiego karabinu wycelowanego w jej pierś. „Ty będziesz moją niewolnicą!” warknął nazistowski oficer, oczami zimnymi jak stal, podczas gdy jego żołnierze wlekli jej męża i dwoje małych dzieci w stronę ciężarówki przykrytej plandeką. Powietrze pachniało dymem i strachem, a w tej chwili Marie wiedziała, że jej życie się skończyło, albo przynajmniej tak myśleli oni. Ale wszystko było częścią jej planu. Saint-Vallier było jedną z tych zapomnianych wiosek na normandzkiej wsi, gdzie wojna początkowo dotarła jedynie szeptem. Niemieccy żołnierze patrolowali brukowane uliczki, rekwirowali plony i wprowadzali godziny policyjne, które zamieniały noce w przytłaczającą ciszę. Było lato 1943 roku, gdy nazistowska okupacja po porażkach na wschodzie stała się jeszcze bardziej surowa, a plotki rozchodziły się jak trucizna po zamkniętych karczmach, doraźne egzekucje, deportacje do odległych obozów, kobiety zmuszane do służby w zarekwirowanych domach. Marie, 38-letnia wdowa, jej pierwszy mąż zginął w Wielkiej Wojnie, żyła z drugą rodziną na skromnym kamiennym gospodarstwie, uprawiała ziemniaki i hodowała kilka kur, by przetrwać niedostatek. Jej codzienność była krucha, dojenie o świcie, ukrywanie zapasów w piwnicy i pilnowanie dzieci, żeby nie powiedziały za dużo przy wioskowych kolaborantach. Nikt nie przypuszczał, że ta rutyna runie w jednej chwili, jednym rozkazem, który wszystko zmieni. Ale wtedy nadszedł konflikt. Tego samego dnia do wsi wtargnął niemiecki konwój pod dowództwem kapitana Heinricha Vogla, mężczyzny o kanciastej szczęce i złowrogiej reputacji, znanego z okrucieństwa podczas wcześniejszych obław. Żołnierze zgromadzili wszystkich mieszkańców na centralnym placu pod ołowianym niebem grożącym deszczem. Potrzebujemy siły roboczej, oznajmił Vogel przez tłumacza, głosem ostrym jak nóż. Samotne kobiety lub wdowy do prac domowych w naszych obiektach to obietnica bezpieczeństwa, jedzenie, ochrona dla waszych rodzin. Na początku brzmiało to niewinnie, zwykła selekcja, by zapobiec głodowi, ale Marie dostrzegła drapieżny błysk w jego oczach, gdy ją wskazano. Jej mąż Pierre próbował zaprotestować. Fatalny błąd. Żołnierz uderzył go kolbą karabinu, a dzieci krzyczały, gdy ich rozdzielano. Dlaczego ja? Wyszeptała Marie, ale znała odpowiedź. Vogel widział ją tygodnie wcześniej na targu i teraz nadużywał władzy, by zażądać jej jako osobistej służącej w swoim prowizorycznym kwaterze w zarekwirowanym pałacu na skraju wsi. Strach wbił się w jej żołądek jak sztylet. Jeśli się oparła, jej rodzina zapłaci krwią. Co zrobi? Jedna zła decyzja i wszystko się zawali. Jeśli lubisz takie historie o przetrwaniu pod nazistowskim jarzmem, gdzie jeden rozkaz może zniszczyć życie, subskrybuj teraz, żeby nie przegapić tego, co przed nami. Bo najgorsze jeszcze nie nadeszło, a to, co Marie później odkryła, to rodzaj grozy, która nie pozwala spać po nocach. Wydawało się, że najgorsze minęło, ale wtedy, o zmierzchu, zabrano ją do kwatery. Marie szła eskortowana przez dwóch żołnierzy, ich buty dudniły na żwirowej ścieżce, podczas gdy słońce zachodziło jak krwawa rana na horyzoncie. Myślała, że to będzie tylko sprzątanie i gotowanie, konieczne zło, by chronić swoich, ale po przybyciu do pałacu, starego dworu z zabitymi deskami oknami i wartownikami na każdym rogu, Fogel przyjął ją w swoim gabinecie, oświetlonym lampą naftową rzucającą długie cienie. Tu nie jesteś wolna, Frau Duval, powiedział z gardłowym akcentem, zamykając drzwi. Będziesz wykonywać wszystko, co rozkażę. Twoje dzieci są bezpieczne. Na razie. Tej nocy zmusili ją do szorowania podłóg, aż ręce jej krwawiły, do gotowania dla oficerów, którzy śmiali się, planując obławy, i do znoszenia spojrzeń odbierających godność. Zamieszanie ustąpiło miejsca zrozumieniu, nie była służącą, lecz więźniem w nieludzkim systemie, gdzie reguły zmieniały się wedle kaprysu jednego człowieka. Ciche kary za najmniejsze błędy, rozbity talerz oznaczał dzień bez jedzenia i niemożliwe wybory, jak doniesienie na sąsiada, by ocalić rodzinę. Każdy rozkaz był pułapką, a Marie czuła, jak dusząca kontrola zaciska się wokół jej szyi. A jeśli Fogel ukrywał coś jeszcze gorszego? Plotki w kwaterze mówiły o kobietach wysyłanych na wschód, znikających w zaplombowanych pociągach. Marie zastanawiała się, czy jej uległość jest daremna, czy Pierre i dzieci już są straceni. Dni zamieniły się w mgłę wyczerpania. Marie prała mundury ubrudzone błotem, a czasem krwią, i potajemnie podsłuchiwała rozmowy. Fogel był skrupulatny, biurokrata terroru, zapisywał nazwiska lokalnych członków ruchu oporu, planował masowe deportacje. Pewnego wieczoru, gdy nalewała wino na oficerskiej kolacji, usłyszała coś, co zmroziło jej krew w żyłach. Wieś wkrótce zostanie oczyszczona, nikt nie może o tym wiedzieć. Czy to była prawdziwa groźba, czy tylko próba, czy ona się wygada? Strach ją ściskał, ale też gniew. Nikt nie był bezpieczny. Każdy żołnierz kłamał, każda obietnica była trucizną, ale Marie nie była bierną ofiarą. Tygodnie przed obławą usłyszała o ruchu oporu od kuzyna w Paryżu, podziemnej grupie, która sabotowała linie kolejowe i przekazywała informacje aliantom. W tajemnicy ukryła prymitywny nadajnik radiowy w piwnicy swojego gospodarstwa, urządzenie, które Pierre, były mechanik, naprawił. Jej plan był prosty, ale śmiały. Udawać posłuszeństwo, by przeniknąć i zbierać informacje o Vogelu i jego operacjach.
Każde upokorzenie było obliczone. Jak długo jeszcze wytrzymam? Pytała się w nocy, skulona na wytartym materacu na strychu kwatery. Ale intryga rosła. A jeśli odkryją jej podwójną grę? Jeden błąd i jej rodzina zginie. Napięcie rosło z każdym świtem. Vogel zaczął jej ufać, albo tak się wydawało. Zostawiał ją samą w gabinecie do sprzątania, gdzie na biurku leżały tajne dokumenty. Marie zapamiętywała kody, nazwiska kolaborantów, plany konwoju z amunicją. Ale psychologiczna groza była nieustanna. Raz Vogel zmusił ją do oglądania egzekucji wieśniaka oskarżonego o sabotaż. Strzał odbił się echem w jej uszach jak grom. To spotyka nieposłusznych, wyszeptał jej do ucha, jego oddech ciepły. Marie udawała przerażenie, ale w środku płonęła gniewem. Jak długo, zanim podejrzenie padnie na nią? I wtedy kulminacja eksplodowała. Była burzowa październikowa noc, gdy wiatr wył przy oknach. Marie nad ranem nadała pierwszą wiadomość do ruchu oporu za pomocą nadajnika, który przemycila w koszu z praniem. Ale Vogel skonfrontował ją w jej pokoju. Wiem, co zrobiłaś, niewolnico. Jego dłoń zacisnęła się na jej gardle i na moment Marie pomyślała, że to koniec. Wielkie objawienie. Vogel nie był tylko okrutnym oficerem, był podwójnym agentem wszczepionym przez nazistów do polowania na członków oporu. Pozwolił Marie zbliżyć się i używał jej jako przynęty, by schwytać lokalną sieć. Twoje wiadomości były przechwytywane od samego początku, roześmiał się. Twoja rodzina już jest w pociągu do Dachau. Okrutny zwrot. Wszystko, co Marie zaplanowała, było częścią jego większej pułapki. Ale w walce Marie wyciągnęła nóż ukryty w fartuchu, improwizowaną broń z kuchni i wbiła mu go w bok. Vogel upadł, chwytając oddech, a ona uciekła do piwnicy, gdzie aktywowała sygnał alarmowy. Ruch oporu zaatakował tej nocy, bombardując kwaterę w skoordynowanej akcji ze spadochroniarzami alianckimi. Marie uciekła w chaosie, ale nie bez ceny. Pierre został stracony i Tian wcześniej, tajemnica, którą Vogel zachował, by ją złamać. Następnego ranka Saint-Vallier płonęło, a Marie, ranna, lecz żywa, zebrała swoje dzieci z kryjówki w lesie. Plan zadziałał tylko połowicznie. Vogel martwy, jego sieć zdemaskowana, ale ceną była rozbita rodzina i wieś w ruinach. Nikt nie opowiedział tej historii w oficjalnych książkach. Była jednym z tych uciszanych horrorów okupacji, gdzie zwykli cywile stali się cieniami samych siebie. Jeśli ta opowieść zostawiła w tobie ten dreszcz, jaki wywołują tylko ukryte prawdy wojny, daj lajka, subskrybuj kanał po więcej takich historii o kobietach uwięzionych w nazistowskim piekle, zwrotach akcji, których nikt się nie spodziewał i nadużyciach, które naznaczyły całą epokę. Napisz w komentarzu, co cię najbardziej poruszyło i obejrzyj polecany film Wieś, która zniknęła w jedną noc, tajemnice okupacji. To nie są tylko bajki, naprawdę się wydarzyły i zasługują na pamięć.